Dzień dobry, kłania się Boguś, Grupa Patriotyczna BNTM. Rok temu, około 25 kwietnia, czyli równo rok temu, 25 kwietnia zeszłego roku, 2014, mieliśmy w Katowicach fajną imprezę, to była debata, co prawda tylko jednego kandydata na Uniwersytecie Ekonomicznym. Ten kandydat nazywał się Janusz Korwin-Mikke. Później mieliśmy tam takie strzelanie, później mieliśmy konferencję prasową i od tego czasu zaczęła się de facto taka właściwa kampania wyborcza na Śląsku. Tamte wybory to były wybory do Parlamentu Europejskiego. Podarowaliśmy przy moim dużym udziale panu Mikke dosyć intratną fuchę, jaką jest sprawowanie funkcji parlamentarzysty europejskiego. No i pan Janusz miał kontynuować swoją pracę, rozbudowywać ruch i tak dalej, i tak dalej. Sami Państwo ocencie, co się stało. Czy ten ruch jest nadal budowany tak jak trzeba, czy ten ruch jest niebudowany tak jak trzeba. Ja nie będę w to wnikał. Zakończył się pewien okres w życiu, czyli pan Janusz został posłem do Parlamentu Europejskiego. Obecnie mamy wybory na prezydenta naszego kraju, czyli coś ważniejszego. Coś o niebo ważniejszego od bycia posłem w Parlamencie Europejskim nawet. Nie? I teraz tak, tutaj jesteśmy w towarzystwie kandydata Pawła Kukiza. Ja mam nadzieję, że ten kandydat, który mówi, że chce oddać państwo obywatelom, że on tego po prostu dokona. Że jego słowa będą ściśle skorelowane z jego czynami. Póki co ja nie widzę tego zatrucia, które postępuje na przykład przy budowaniu struktur. Ja jestem przeciwko partiokracji. Paweł mówi też, jestem przeciwko partiokracji, chcę oddać państwo obywatelom. Skoro on dotrzyma tej obietnicy, to ja mu będę kibicował wiernie do samego końca. Jest jeszcze jeden kandydat, o którym można powiedzieć, że jest antysystemowy. Tym kandydatem jest Grzegorz Braun. Niestety te drogi tak jakby nie są zbieżne, ponieważ pan Kukiz widzi, że społeczeństwo składa się z lewej strony, z centrum i z prawej strony. Natomiast pan Braun widzi, że społeczeństwo składa się według niego tylko z prawej strony, a cała reszta powinna pójść gdzieś w odstawkę. Dokładnie tak samo uważa pan Korwin-Mikke, że społeczeństwo to jest tylko ten kawałeczek, powiedzmy 15% prawej strony, która i to jest podzielona, ten kawałeczek jest podzielony na kilka jeszcze mniejszych części, ponieważ to każdy chce być guru tych prawdziwych prawicowców. Jest dokładnie kilka partii, które się do tego umizgiwają.
Ja myślę, że wybory prezydenckie pokażą, którego z kandydatów na co stać, który z kandydatów pociągnie za sobą jak największą grupę ludzi, która to grupa ludzi będzie miała duże znaczenie w wyborach do Sejmu, czyli do naszego parlamentu. Dla mnie jeszcze ważniejsze jest Senat, ponieważ w Senacie obowiązują jednomandatowe okręgi wyborcze, to co propaguje Paweł. Jeżeli skupimy wszystkie siły na tym, żeby mieć silną reprezentację w Senacie, to przy pomocy tych narzędzi, które obecnie są, czyli jednomandatowych okręgów wyborczych, możemy mieć naprawdę dosyć dobrą reprezentację ludzi, którzy się po prostu na tym znają. Ja dam tylko taki przykład. Na spotkania z Pawłem przyjeżdżają ludzie samochodami, które kosztują po kilkadziesiąt tysięcy złotych. Na spotkania z panem Januszem Korwinem-Mikke przyjeżdżają ludzie przeważnie publicznymi środkami lokomocji. I to powinno o czymś świadczyć. Dziękuję, kłaniam się. Spotkaliśmy koleżankę z dawnych szeregów, czyli jeszcze stary kongres Nowej Prawicy, zagorzała korwinistka. Jeżeli zadam ci pytanie, czy Kukiz jest do przyjęcia, to co ty na to?
Oczywiście, że jest do przyjęcia, ponieważ jest antysystemowcem, jest człowiekiem spoza układu i warto mu ufać.
Proszę bardzo, w zamian za to dostajesz jedną fotkę Pawła Kukiza. Mam nadzieję, że Paweł ci będzie wdzięczny, ale tak, zagłosować możesz oczywiście. Kochasz Korwina, głosuj na Korwina.
Jasne.
Ale jeżeli by ci się coś odmieniło, to zagłosuj na Pawła.
Pewnie, że tak.
<laughs> No, dzięki, Kinga. Mamy następnego kolegę, Artur z Sosnowca. Jak to się mówi tak, środowisko niepodległościowe, zapewne niepodległościowe, środowisko wolnościowe, nie tyle niepodległościowe. Ten człowiek, dlaczego on?
Dlaczego Paweł Kukiz? Dlatego, że to jest jedyny kandydat, który proponuje zmiany. Dlatego, że Polska...
Nie no, zmiany, wszyscy mówią o zmianach.
Tak, ale dlatego, że Polska potrzebuje nawet nie tyle zmian, co reorganizacji. Potrzebuje reorganizacji w wielu sprawach, między innymi w politycznych, są to między innymi JOW-y.
Mhm.
Potrzebuje zmian w kwestii gospodarczych, takich jak uproszczenie podatków, likwidacja niektórych, takich jak łatwiejsze zakładanie firm, jak chociażby...
To znaczy nie, no różnica pomiędzy pozostałymi kandydatami z tej grupy tych no, wolnościowców, powiedzmy, takich nazwijmy, bo niektórzy nie są antysystemowi, mimo że mówią, że są, ale nie są, nie? Różnica pomiędzy nimi wszystkimi polega na tym, że Paweł jest za JOW-ami, czyli jednomandatowe okręgi wyborcze, a wszyscy inni są przeciw.
Czy uważasz, że to jest jego zaleta, czy wada?
Uważam, że to jest jego zaleta, dlatego po pierwsze, dlatego, że obecna rządząca partia na tym haśle wygrała swoje wybory, między innymi, i dlatego, że jest to najlepsze rozwiązanie wyborcze, jakie jest proponowane.
Jowy.
Poza tym system jednomandatowy jest stosowany w najlepszych państwach świata, można powiedzieć. Stany Zjednoczone, Francja.
Tak, ale tutaj od razu jest zarzut, że tam te stare, stare okrzepłe demokracje tak zwane zostały spetryfikowane właśnie przez partie polityczne, jeżeli chodzi o Jowy. Ja wczoraj nawet czytałem takie opracowanie, w którym to partia, która dostała 161 tysięcy głosów, miała 8 posłów do Izby, tam tych deputowanych do Izby. Natomiast partia, która dostała 600 tysięcy, nie dostała. To znaczy oni nie mają liderów, tak? No bo nie, no nie mają, bo lider w Jowach wygrywa lider.
Mają liderów, ale tak, mają liderów, ale tylko dla siebie, a nie dla mieszkańców, nie dla obywateli.
No. O, i to jest właśnie, tak, to jest najważniejsza różnica, bo ktoś może mówić, że jest, ja użyję takiego słowa, zajefajny, o, takiego słowa. On może o sobie mówić, że on jest naprawdę. Prezes partii będzie tak samo myślał, że on jest dokładnie taki sam. Ale jak ludzie go nie poprą, to jest totalna bzdura. U nas się dzieje tak, że prezes przepycha tych ludzi i oni potem istnieją, a tam nie.
Mówiąc kolokwialnie, w partiach liderzy są liderami tylko na własnym podwórku.
Dokładnie tak. Natomiast tutaj chodzi o to, żeby to wybrać sąsiada, prawda? I sąsiad wtedy sąsiada można rozliczyć, a nie jak przyjedzie spadochroniarz ze Szczecina, to wtedy możemy go rozliczać, jak on będzie w następnych wyborach startował w Ełku. Pozdrowienia dla Mariusza.
I to jeszcze musi być najlepszy sąsiad.
I to musi być najlepszy sąsiad. Dzięki.
Pierwsze, wprowadzenie JOW-ów. To jest najważniejsza sprawa, którą trzeba w tym kraju wprowadzić. Drugie, trzeba te świnie z koryta odciągnąć i pseudo wolność, którą mamy 25 lat, zmienić na prawdziwą wolność.
Myślisz, że to się uda przy pomocy Pawła?
No, pierwsze kroki. Trzeba wykonać pierwsze kroki, a później będziemy działać dalej.
Czy myślisz, że to, że on chce iść szerokim spektrum społeczeństwa, czyli z grupami i związkowymi, i z pracowniczymi, i ze sprzątaczkami, i z inżynierami, to ma sens, czy zostawiamy tylko inżynierów i idziemy tylko z inżynierami?
Ma sens, ma sens.
Ma sens.
Trzeba ruszyć tutaj od dołu, ruszyć wszystkich i każdemu powiedzieć, że trzeba zmian w tym kraju, żeby każdy sobie uświadomił, że my nie mamy wolności
W naszym kraju, nie wyrażaj się w tym kraju, tylko w naszym kraju.
w naszym kraju, że my nie mamy wolności 25 lat, tylko uzurpowaną wolność, którą oni sobie sami Przy okrągłym stole sobie potajemnie dla siebie przywłaszczyli.
Dobrze, to na kogo państwo zagłosują, oddają głos w tych wyborach prezydenckich?
Proszę pana, ja miałem głosować na pana Dudę, ale <laughs> teraz zobaczyłem w poniedziałek Grzegorza Brauna w TOK FM, tym lewackim radyjku. I zastanawiam się, czy nie zmieni zdania.
Zawsze głosowałem na Korwina-Mikke, ale w tej chwili oprócz gospodarki są jeszcze ważniejsze sprawy. Prawdopodobnie w tym albo w przyszłym roku odbędzie się walka o wszystko, więc na Dudę, ponieważ tej walce jednak przewodzi PiS i on ma największe szanse na pokonanie układu.
No ale dobrze, no jeżeli będziemy cementować ten układ, który jest obecnie, partie mainstreamowe, nie? Jeżeli pan chce zagłosować na PiS,
PiS nie jest do końca partią mainstreamową.
A jaką? Skoro korzysta z moich pieniędzy, robiąc kampanię, skoro korzysta z dudobusów, które są za moje pieniądze, no to ja się pytam, no dlaczego?
No dobrze,
I jeszcze rozdaję koszulki za nasze pieniądze.
A ja się... I rozdają koszulki. A ja nie chcę. Pan Braun robi to za swoje pieniądze, pan Kukiz też.
No za nasze to jest.
Nie, to ja się z panem w pełni zgadzam, tylko o co chodzi, ja kolegę rozumiem.
Mhm.
O co chodzi, że dlaczego ten PiS jest tak atakowany przez mainstream?
PiS przez mainstream?
A rzeczywiście.
Ale skąd znowu? Ja nie widziałem, żeby ktoś atakował PiS.
No nie no, panowie, <laughs> to trzeba.
No proszę pana, no nie, to o czym my rozmawiamy? Ja jestem członkiem PiSu na Podkarpaciu, w zarządzie PiSu w powiecie dębickim.
No, aha. Mhm.
Jak powiem PiS gdziekolwiek, to jestem po prostu ten głupi Kaczyński ten.
Nie, ja nie mówię głupi, tylko człowiek, który...
Boją się.
O panu taka opinia być może dobrze świadczy, bo to znaczy, że pan nie ogląda TVN-u, nie ogląda pan Polsatu, nie ogląda pan państwowej telewizji, nie czyta pan nawet nagłówków z takich szmat jak Gazeta Wyborcza, czy powiedzmy,
Nie, ale nie. Gazeta żydowska, gazeta dla Polaków.
Tak, no
No.
nie czyta pan nagłówków i dlatego jest pan przekonany, że PiS nie jest atakowany.
tak.
Niech pan włączy sobie TVN, tam tylko PiS jest atakowany. TVN24.
No nie, no teraz Grzegorz Braun dołączył do tego.
No, Grzegorz Braun, no ale to
Słuchajcie, nie.
TOK FM był Grzegorz Braun w poniedziałek rano.
Był.
Słuchałem go.
Tak.
I jak po prostu wyłożył tych dziennikarzy, nie wiedzieli co powiedzieć. Ten Wróbel czy ta Karolina Lewicka.
Dokładnie tak, jeżeli byście państwo byli tutaj w piątek w Oko Miasta, obejrzyjcie sobie tą relację na żywo. Ona jest podana na tej naszej stronce, będzie tam relacja na żywo z Katowic, no.
To będzie, bo ja tu nie będę, bo ja tu dziś jestem, jutro ja wracam do domu.
Ale nie, to w domu na komputerze pan sobie obejrzy relację na żywo ze spotkania katowickiego, w którym to był pan Tanajno przeciw panu Braun.
No na komputerze. Ten
Ten Tanajno.
z demokracji
Z demokracji
z tej demokracji
Ten demokracji bezpośredniej.
bezpośredniej.
I jeżeli tak, jeżeli na samym początku spotkania pan Tanajno spróbował zawłaszczyć tą całą publikę i mu się to nawet udało, na samym początku, w pierwszych 5 minutach do 10, on zaczynał zawłaszczać publikę.
bezpośredniej, cokolwiek to znaczy.
To potem pan Braun skutecznie mu odbierał, odbierał, odbierał to pole, aż w końcu z taką zimną Taką, no, ja nie wiem, bo brakuje mi teraz słowa, z taką zimną nonszalancją pozbawił wpływów pana Tanajno wśród publiki zgromadzonej,
Nie, no oczywiście, no ale co to?
No, powiedzmy sobie szczerze, po prawej stronie, jeżeli chodzi o
prawda, wokół miasta, nie? Ale PiS nie jest z prawej strony.
intelekt, to zdecydowana przewaga, wie pan. Przewaga choćby wynikająca z tego, że po prawej stronie mogą sobie pozwolić na mówienie prawdy, natomiast po lewej muszą kłamać i wtedy no, wychodzą, wie pan, głupoty, których się nie da obronić.
Tak, tak. No. Nie, ja bardzo dziękuję, że panowie macie własne zdanie na ten temat, bo nieposiadanie zdania albo właśnie korzystanie z tych przekaźników, którzy to sączą ten jad z telewizorów, z tego wszystkiego,
Funkcjonariuszy.
Znaczy ja to oglądam, wie pan, ale ja potrafię myśleć i ja to śledzę ze względu na to, żeby poznać metody manipulacji, nie?
prawda? Nie? No i to jest... Dokładnie.
Zwykle one są prostackie, nie? Wręcz nie proste, tylko prostackie, ale trafiają niestety.
Ale trafiają, no niestety, nie?
Ze względu na prawie całkowity monopol, nie?
Ja do pana nie mam pretensji, że pan pójdzie zagłosować na PiS, bo jeżeli ludzie mówią, chcemy porządku, chcemy coś, co znamy, to ja się nie dziwię tym ludziom, że idą głosować na PiS. Bo PiS też jest jakąś alternatywą w stosunku do tych, ja nie wiem jak ich nazwać, tych
Wie pan co, ja sobie tak zastanawiałem, wczoraj czytałem w Wyborczej felieton Olejnikowej.
popaprańców, o.
I ona mówi tak o tym antysemityzmie, o tym, co tu szef FBI Comey to powiedział. Ona mówi tak, no taka prawica, taka zburzona atakuje prezydenta Komorowskiego za to, że atakują nas na zachodzie, a przecież było Jedwabne. Było pogrom kielecki, tylko ludzie...
Ale widzicie, i tutaj wrzucę wam kamyczek, ale...
No, ale przepraszam, ja skończę. Ja myślę tak, kurwa mać, przepraszam,
<laughs> To jest nagrywane.
W Białymstoku, w Białymstoku sprowokowany mord przez Niemców, Jedwabne, Niemcy byli, ustawka to była niemiecka, no inne tam. Mord kielecki, tak zwany pogrom kielecki, 4 lipiec, 30 czerwiec było referendum sfałszowane i od razu poszła w świat eter.
Ale ja wiem.
No tak, no Polacy mordują Żydów. No nie?
Ale niestety, panowie, ja tutaj wrzucę wam kamyczek, ponieważ to prezydent świętej pamięci Kaczyński zabronił robienia czegokolwiek jedwabnego.
O tym wiemy. My... No jego błąd, ogromny błąd, jego się z tym zgodzę.
On zabronił, osobiście własną decyzją zabronił. Powiedział, nie kopiemy, nie szukamy, nie wyjaśniamy.
To był
No bo...
Dlatego no.
poważny, niewybaczalny błąd, to się zgadza.
Dobra, ja dziękuję bardzo za wypowiedź.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że nasze poglądy będą jeszcze ewoluowały, bo kampania dopiero się zaczęła.
Do widzenia.
Dzięki. Do widzenia.
Generalnie od 15 lat, no jakby to właśnie to w Polsce jest te totalne bezkrólewie, kradną wszyscy ten, nie? No, oficjalnie kradną, no, mają jakiś, no, gdzieś, no jakby tak swoich tych mecenasów, adwokatów. Mogę ja być też, nie? Tym prezydentem, no to ja bym te pół Polski bym je normalnie wystrzelał. Za te przekręty, za jakieś tam te paliwa, akcyzy. No.